Marina westchnęła głęboko, jakby ciężar świata przygniatał jej ramiona. Nie trzeba było geniusza, żeby zrozumieć, co oznaczały te obłudne spojrzenia. W końcu po co miałby samochód, gdyby wolała chodzić? Czy to był upór? A może błogosławieństwo w nieszczęściu? Ona sama nie była już pewna. Początkowo zastanawiał się, czy nie odpowiedzieć w naturze, ale jaki byłby w tym sens? Ci ludzie rozumieli tylko to, co im odpowiadało. Ich chciwość była tak wielka, jak brak zdrowego rozsądku. Palce ją swędziały, żeby zawołać męża, ale się powstrzymała. Znał dobrze tę grę, ze zgiętymi nogami przysięgał, że postawi matkę na jej miejscu, ale za jej plecami śmiał się z sytuacji i jak zawsze opowiadał staruszce ze wszystkimi szczegółami. Dopiero teraz Marina zrozumiała tę farsę. Wcześniej mocno wierzyłam, że był szczery, że naprawdę poważnie traktował swoją teściową. Wszystko zaczęło się, gdy niechcący usłyszał ich rozmowę ten słodki, miodowy głos, którego używał tylko w rozmowie z matką, pełen kłamstwa. Przypadek czy nie, właśnie wtedy odzyskał samochód ojca. Starzec już od jakiegoś czasu myślał o nowym modelu, ale zawsze odkładał zmianę na później. Czasem dla oszczędności, czasem dla tęsknoty za córką, która skończyła jako kierowca. Aż do chwili, gdy zmęczona niezdecydowaniem matka Mariny postawiła ultimatum. Albo rozwiąże to od razu, albo przestanie zawracać sobie głowę innymi ludźmi. Ponieważ wybór padł na nowość, stary wraca do prawowitego właściciela. Marina nigdy nie pytała, ale nie odmówiła też, gdy ojciec nalegał. W końcu kto nie potrzebowałby samochodu? Ile problemów można by dzięki temu rozwiązać? Ale starzec, zanim go dostarczył, chciał pozostawić go w nienagannym stanie, w końcu nie był to byle jaki prezent. Wtedy jej mąż Valentin zaczął kręcić nosem. Po co wydawać pieniądze na naprawy? Już jest tak dobrze, a pieniędzy nie mamy. Jakby zaryzykowała jazdę samochodem, który krztusi się, wycieka olej i wygląda na to, że w każdej chwili może się rozwalić. I wtedy podeszła teściowa na swój słodki i jadowity sposób. Porozmawiaj z ojcem, Marina. Po co ci tyle wydawać? Nawet nie umiesz dobrze prowadzić, kobiety są od tego, żeby jeździć, a nie do jazdy. I dodał z fałszywym uśmiechem, Valentine, przydałby się samochód. Zawoziłby cię do pracy, pomagał mi w zakupach, mógłby nawet wykonywać nim różne prace dorywcze. Marina przełknęła złość. Nie był to pierwszy raz, kiedy teściowa angażowała się tam, gdzie nie została wezwana, ale tym razem granica została przekroczona. Gdy skończyła się jej cierpliwość, poszła do męża, mając nadzieję, że chociaż on położy kres tej komedii. Porozmawiaj ze swoją mamą, Valentine. Przesadza i angażuje się tam, gdzie nie powinna. Wyszedł, obiecał rozwiązać problem, a naiwna Marina mu uwierzyła.
Ale pamięć jest zdrajcą. Pamiętał czasy, gdy jego teściowa wzywała, żądając zwrotu garnków i patelni, że Walentynek zapomniał umyć. Tego dnia, gdy pakowała wszystko do powrotu, postanowiła bez ostrzeżenia wpaść do domu teściowej. Drzwi były otwarte. I wtedy usłyszał rozmowę, która wszystko zmieniła. Synu, jesteś wspaniały. Ta twoja żona jest głupia, ale nie na tyle, żeby zaakceptować rozbicie samochodu. Nie wywieraj na nią zbyt dużej presji, bo inaczej się podda i wtedy zostaniemy z niczym. Odpowiedź męża była jeszcze gorsza. Spokojnie, mamo. Ten samochód to złom, ale ojciec obiecał, że zostawi go w dobrym stanie. Przekonujemy więc Marinę, żeby go sprzedała i kupiła lepszy oczywiście dla nas. Krew była zimna. Ten duet nie miał granic. Kiedy samochód w końcu przyjechał, Marina nawet go nie dotknęła. Trzymała go w garażu i ignorowała prowokację męża. Dlaczego z tego nie skorzystasz? Jest gotowe. Uśmiechnęła się tylko i powiedziała, że najpierw pójdzie na kurs prawa jazdy, to wymówka, by zaoszczędzić czas. Valentin oczywiście zaproponował, że będzie jej prywatnym kierowcą, ale Marina wiedziała, że to tylko kolejna pułapka. Nie minie dużo czasu, a teściowa będzie na tylnym siedzeniu i wydawała rozkazy. Kiedy tego dnia wróciła z pracy, nie spieszyła się. Lato pomalowało miasto żywymi kolorami, a Marina dała się ponieść pięknu kwiatów, zapachowi magnolii i śpiewowi ptaków. Niemal przez przypadek kroki zaprowadziły ją do garaży. Jej uwagę przykuł rudowłosy kot, ale tak naprawdę sparaliżowała ją scena, która ją rozgrywała. Valentine i jego teściowa kłócą się z obcym mężczyzną obok ich samochodu. Dokumenty możemy odebrać później, ale za tę cenę nigdzie ich nie znajdziesz. Powiedziała teściowa, a jej mąż kiwał głową, gładząc kaptur, jakby już go posiadał. Właścicielka podróżuje, ale kiedy wróci, wszystko sformalizujemy. Marina nie traciła czasu. Podeszła z zimnym uśmiechem i wyciągnęła rękę. Dzień dobry. Jestem właścicielką samochodu. Widzę, że jest pan zainteresowany jego kupnem. Zaskoczony mężczyzna uścisnął mu rękę. Cena, którą panu zaoferowali, jest niewystarczająca. Ten samochód po przeglądzie jest wart znacznie więcej. I bez mrugnięcia okiem podwoiła kwotę zaproponowaną przez duet. Kupujący zawahał się, ale ostatecznie się zgodził. Oczy Valentina i jego teściowej prawie wyskoczyły z orbit. Z pieniędzmi w ręku Marina zignorowała krzyki i kiepskie wymówki, które jej towarzyszyły. Teściowa krzyczała coś o nieporozumieniach, a mąż na próżno próbował się usprawiedliwiać. Ale ona już nie słuchała. Gdy wrócił do domu, od razu poszedł do kuchni. Nalał sobie wody, przygotował kanapkę i spokojnie jadł, delektując się każdym kęsem. Valentine nie miał odwagi się pojawić. Teściowa nieświadoma niebezpieczeństwa weszła, jak gdyby nic się nie stało, i wyciągnęła rękę, jakby miała jeszcze jakieś prawo. Marina, kochanie.
Spojrzała na tę wyciągniętą rękę, potem na oczy kobiety i uśmiechnęła się. Nie ze złością, ale ze spokojem, jaki może posiadać tylko ten, kto w końcu zrozumie grę. Wiesz, myślę, że o czymś zapomniałeś. I powolnym gestem wyrzuciła do kosza zapasowy kluczyk od samochodu ten, którego tak bardzo pragnęła jej teściowa. Teraz myślę, że nadszedł czas, abyś wyszedł. Drzwi zamknęły się z wyraźnym kliknięciem. Po raz pierwszy od dłuższego czasu Marina poczuła, że powietrze naprawdę należy do niej. Teściowa zmarszczyła nos, wargi jej drżały z oburzenia. Z tą błagalną ręką, kochanie. Potrzebujesz więcej dramatyzmu w oczach, bo inaczej nawet sam siebie nie przekonasz. Jej policzki, niegdyś blade, teraz płonęły czerwonymi plamami. Zabawne. Prawie wszystko zrujnowała. Dokonano sprzedaży. Marina uniosła brwi, wycierając ręce o ścierkę do naczyń ze spokojem, który tylko wzmagał wściekłość drugiej osoby. Ja uchroniłem cię przed procesem o nieuczciwą sprzedaż. A może dokumenty w porządku oznaczają dla ciebie po prostu podpis idioty, który weźmie na siebie winę. Palce teściowej drgnęły w powietrzu, jakby chciały właśnie tam udusić swoją nuorę. Ale podpisałeś. Zawsze tak było, rodzina na pierwszym miejscu. Ten wózek ci się nie przydał do tej pory, chodziłeś pieszo, mogłeś jechać dalej. Pieniędzy nigdy za dużo. Marina zatrzymała się. Ostatni raz wytarł stół, precyzyjnymi ruchami włożył szynkę do lodówki, jak ktoś układający kawałki na planszy przed matem. Kiedy się odwrócił, jego teściowa już się uśmiechała, zwycięsko, ponownie wyciągając rękę. Widzisz? Nawet ty się zgadzasz. Pieniądze to pieniądze. Chodź, dostarcz je tutaj, a ja zajmę się resztą. Valentin wie, co dla nas najlepsze. Ach, Valentin. Marina skrzyżowała ramiona, obserwując wyciągniętą dłoń, jakby była obrzydliwym przedmiotem. On wie, prawda? Wie tak dobrze, że nawet nie otwiera ust, żeby się kłócić. Po prostu jest posłuszny. Teściowa otworzyła usta, żeby odpowiedzieć, ale Marina już zmierzała w stronę spiżarni. Wrócił ze zniszczoną torbą na zakupy i kilkoma pogniecionymi paczkami. W środku piętrzyły się ubrania, para znoszonych tenisówek, jednorazowa maszynka do golenia. Teatralnym gestem rzucił wszystko pod nogi teściowej. Weź to. Albo raczej weź to. Kobieta spojrzała na stertę szmat, jakby to były odpady radioaktywne. Co to jest? To. Marina przechyliła głowę, udając, że myśli. No cóż, teoretycznie to rzeczy twojego syna. Ale możesz to nazwać jak chcesz. Faktem jest, że teraz je zabierzesz razem z nim. Bo niedługo to nie będzie tylko samochód, który chcą sprzedać, to będzie też mieszkanie. A może zapomniałeś, że wszystko tutaj jest moje?
Mały prezent od moich rodziców, zanim poślubiłem lalkę twojego małego brzuchomówcy. W kuchni zapadła lodowata cisza. Teściowa zakrztusiła się, ale Marina nie dokończyła. Tak, Valentine. Może i jest marionetką, ale dzisiaj wątek się urwał. I zgadnijcie co? Nie powiedział ani słowa. Nie żeby mnie bronić, nie żeby się kłócić. To tylko potwierdziło to, co już wiedziałem, że jesteś jedynym głosem w jego głowie. Teściowa próbowała protestować, ale Marina już odchodziła, wyciągając komórkę. Pieniądze i wolność tego samego dnia. Chyba wygrałem na loterii. Aha, a jutro. Rozwód. Żadnych opóźnień, żadnych dramatów. Daliście mi już dość materiału na telenowelię. W końcu się uśmiechnął, uśmiechem, który nie pytał o pozwolenie. Teraz, jeśli mi wybaczysz, muszę odbudować życie. Żadnych pasożytów. Drzwi do kuchni zamknęły się za nią z taką samą stanowczością, jak te przy wejściu. Na zewnątrz teściowa usłyszała oddalające się kroki Mariny, lekkie, jakby niosły znacznie mniejszy ciężar niż godzinę temu. I po raz pierwszy od lat kobieta poczuła gorzki smak porażki nie z powodu straconych pieniędzy, ale z powodu pewności, że tym razem to ona została wyrzucona z gry.